Cześć, pozdrawiamy z naszych warsztatów dzikiej kuchni w Rzepniku i okolicy. Mamy tutaj bardzo ciekawą roślinę, świerząbek korzenny. Kamerzysta bliżej. To jest roślina, która ma takie zgrubiałe korzenie, które są jadalne. Zbiera się ją od marca do gdzieś do maja, właśnie jeszcze jak nie są puste. Kiedyś była uprawiana w ogrodach, jeszcze w renesansie była bardzo znanym warzywem i nawet występuje w pierwszej książce kucharskiej polskiej, w Compendium Ferculorum, jako popiejaja. No bo taka malutka. Nie zbieramy liści, zbieramy tylko te bulwki. Na Węgrzech wierzy się, że zbiera się je do pierwszego grzmotu, czyli jak już raz grzmot uderzy, to nie wolno ich zbierać. Można je na surowo, ale lepsze są gotowane, smakują trochę jak seler. Występują dziko w Polsce, tutaj nad Wisłokiem, ale także nad Wisłą, bardzo często w Wielkopolsce, w okolicach Kielc. Bardzo ciekawe, dzikie warzywo, nie do pomylenia, bo nie ma drugiej rośliny baldaszkowatej, trującej, która miałaby takie bulwki, także jak coś wygląda jak marchew i ma takie bulwki, to możemy to jeść. Pozdrowienia z Nadwisłoka, cześć!